Pod Twój płaszcz się uciekamy, Matko Boska Maryjo. W smutku do Ciebie wołamy, o Panno litościwa. Raczże nam na pomoc przybyć i za nami Syna prosić, żeby w naszych utrapieniach nie raczy nas opuścić. Ukoj Cię za Matkę Ciebie, ubrał dla Syna swego, a Syn Boży Cię się dla macierzyństwa Twego. Duch Święty Cię przezdrowi i darami ubogaci. Ne królowa nieba ziemi, Panią naszą przeznaczy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
O Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na ranę Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką?
Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. W chwili ciszy przedstawmy najpierw nasze osobiste intencje. Dziś do tronu Matki Najświętszej wpłynęły następujące intencje. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Mateczko nieustającej pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane przez nas łaski, proszę o dalszą opiekę i pomoc, szczególnie dla mojego syna w trudnym obecnie dla niego okresie życia. I proszę uproś dla niego szybkie i pozytywne zakończenie sprawy, prosi zatroskana mama. Do Boskiej Opatrzności przedstawiennictwo Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, dziękując za wszystkie otrzymane łaski, prosząc o opiekę dla syna pani Marleny w czasie i po operacji jej syna. Mateńko, proszę Cię, wyproś łaskę nawrócenia dla moich dzieci, wnuków, rodzeństwa i dla mnie samej, prosi Twoja czcicielka. Kochana Mateńko nieustającej pomocy, dziękuję za otrzymane łaski, a dziś proszę o Twoje wstawiennictwo u Twego Syna za moją córkę w kolejną rocznicę ślubu, o silną wiarę, nadzieję, miłość oraz zdrowie i dary Ducha Świętego dla wnuków Dawida i Magdaleny i Boże błogosławieństwo dla całej rodziny. Matko pomocy nieustającej, proszę, abyś wyprosiła u Twego Syna łaskę nieba dla moich zmarłych rodziców, Wiesławy i Kazimierza, oraz zmarłych z obu stron i za dusze czyśćcowe, prosi Twoja wierna czcicielka.
Matko Nieustającej Pomocy, proszę Cię o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców, Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Aniele i Józefa. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania, niech obdarzy ich pokojem duszy i radością nieba. Mateczko Nieustającej Pomocy, polecamy Tobie duszę zmarłego Czesława z prośbą o wstawiennictwo do swojego Syna, o miłosierdzie i odpuszczenie jego wszystkich grzechów, przewinień i zaniedbań oraz o dalsze wspieranie jego żony Grażyny. Matko nasza, prosimy Ciebie o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od agresywnych rówieśników, którzy go, go krzywdzą, a on nie potrafi się przed nimi obronić. Mateczko, Ty wiesz, jak mu pomóc. Matko Nieustającej Pomocy, uproś swojego boskiego Syna o łaskę dla duszy mojej zmarłej żony Krystyny i zaprowadź ją do Królestwa Niebieskiego i wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Dziękuję Tobie, Matko Nieustającej Pomocy, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, za wszystkich, którzy pomogli mi przetrwać ten bardzo trudny dla mnie czas. Matko Nieustającej Pomocy, wstaw się do swojego Syna, a naszego Pana, o miłosierdzie dla cierpiącej duszy mojego zmarłego brata Bronisława. O Pani, Królowo Matko Nieustającej Pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie choroby Łalicy, o wzmocnienie wiary, wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Zaśpiewamy pieśń.
Pieśń grał, cześć Marii wdzięcznie głosi. Serc ludzkich jękiem go na ziemię zejść ją prosi. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowa, zdrowa, zdrowaś, zdrowaś Maria. Maryja słyszy dźwięk, na ziemię wnet przychodzi, uciszyć biednych jęk i gorzki ból osłodzić. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowa, zdrowa, zdrowaś, zdrowaś Maria. Wróć Pani do mnie, wróć, nie mogę żyć bez Ciebie. Zmyj duszę, smutek zrzuć, popomnij na mnie w niebie. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowa, zdrowa, zdrowaś, zdrowaś Maria.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej pomo- Pomocy, wraz z tymi, którzy dali świadectwo o łaskach otrzymanych od Boga. Dołączamy do nich naszą modlitwę i wołamy: dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za uzdrowionych z choroby.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za pocieszonych w strapieniu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za podtrzymanych w zwątpieniu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wysłuchanych w błaganiu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za miłość Twą macierzyńską.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za ocalonych z rozpaczy.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wyzwolonych z mocy grzechu.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za litość nam okazaną.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za dobroć Twą niezrównaną.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone.
Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zaśpiewamy pieśń.
Gwiazda zaranna, śliczna jutrzenko, niepokalana, Maryjo Panienko, bez pierworodnej, z mazu poczęta, módl się za nami, Królowo Święta. Bez pierworodnej, z mazu poczęta, módl się za nami, Królowo Święta.
Ty, co jak słońce w niebie jaśniejesz i nam w ciemnościach swym światłem siejesz. Rozbądź na Boże, groźną nawały, by serca nasze w cnocie wytrwały. Rozbądź na Boże, groźną nawały, by serca nasze w cnocie wytrwały.
Gorąco polecamy Ci, Matko Nieustającej Pomocy, prośbę naszych braci i sióstr. Łączymy z nimi błagania w intencji wszystkich będących w potrzebie, wołając: błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za chorych, abyś ich uzdrowiła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za strapionych, abyś ich pocieszyła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za płaczących, abyś im łzy otarła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Abyś ich z sideł szatańskich wybawiła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Za zmarłych, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
O wysłuchanie wszystkich próśb naszych.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy.
Zaśpiewamy pieśń.
Gdy trwoga nas Maria, Matko, wspomóż nas i smutku skróć cierpienia, Matko, wspomóż nas. Matko, wspomagaj nas, nieustannie w każdy czas. Nieustannie w każdy czas. Gdy wiarę tracim żywą, Matko, wspomóż nas. Nadzieję wzbudź prawdziwą, Matko, wspomóż nas. Matko, wspomagaj nas, nieustannie w każdy czas. Nieustannie w każdy czas. Gdy miłość gaśnie w duszy, Matko, wspomóż nas. Niech głos nasz Ciebie wzruszy, Matko, wspomóż nas. Matko, wspomagaj nas, nieustannie w każdy czas. Nieustannie w każdy czas.
O Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej wołając, pomagaj nam nieustannie.
Pomagaj nam nieustannie.
Wielka Matko Boga,
Pomagaj nam nieustannie.
Matko nasza najlepsza,
Pomagaj nas.
pośredniczko nasza u Boga,
Pomagaj nam nieustannie.
szafarko łask wszelkich,
Pomagaj nam nieustannie.
Matko Świętej Wytrwałości,
Pomagaj nam nieustannie.
tronie miłosierdzia Bożego,
Pomagaj nam nieustannie.
Poręko naszego zbawienia,
Pomagaj nam nieustannie.
pogromczyni mocy piekielnych,
Pomagaj nam nieustannie.
umocnienie słabych,
Pomagaj nam nieustannie.
ucieczko uciśnionych,
Pomagaj nam nieustannie.
cudowna lekarko w chorobach,
Pomagaj nam nieustannie.
ratunku ginących grzeszników,
Pomagaj nam nieustannie.
nadziejo zrozpaczonych,
Pomagaj nam nieustannie.
patronko misji świętych,
Pomagaj nam nieustannie.
wychowawczyni powołań kapłańskich,
Pomagaj nam nieustannie.
mistrzyni życia duchowego,
Pomagaj nam nieustannie.
strażniczko czystości,
Pomagaj nam nieustannie.
opiekunko rodzin,
Pomagaj nam nieustannie.
czuła Matko sierot,
Pomagaj nam nieustannie.
Pani naszych losów,
Pomagaj nam nieustannie.
przewodniczko pewna do nieba.
Pomagaj nam nieustannie.
Razem z Maryją, przyzywając jej wstawiennictwa, módlmy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię
Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz wszystkim zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. Pokora Karolina, rozlega się koniec witanie ludziom głosiło.
Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo. Bernardka dzieweczko, szła pod drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wyprosił. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo. W tym wicher zaszumiał, gwałtowne ocko. W niej serce zadrżało, cud się spełnić miał. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryjo.